Mam dla ciebie niespodziankę, piesku. Zwirtualizujemy cię.
Ej! Ej, Ulrich!
Czekaj! Dokąd on idzie? Za tym na pewno stoi inna dziewczyna.
Nie patrz, to nie dziewczyna, to mój pies, Kiwi. Po co on go zabrał do tej fabryki?
Kto wie, może chce go wykorzystać do jakiegoś okropnego doświadczenia.
Oglądasz za dużo horrorów.
Ta, masz rację, to by było głupie. Na pewno chodzi o jakąś rytualną ofiarę dla jakiegoś voodoo.
Dobry piesek, nie ruszaj się. Wszystko spoko, Jeremy. Kundel jest w skanerze.
Dobra, zaraz się przekonamy. To nie będzie takie łatwe.
To mi wygląda na trumny.
Masz rację, może to grobowiec egipskiego faraona, co?
No, już gotowe. Rozpoczyna procedurę.
Kiwi, nic ci nie jest, mały? Ej!
O nie, zaraz się zmumifikuje!
Transfer świnki morskiej. Skan świnki morskiej. Ej, jakiś dziwny ten kundel.
To nie kundel. To Oddella Robia.
Nie wiem, jak zatrzymać procedurę.
Ratunku!
O rany.
Auć! Co tu się dzieje? Gdzie jestem? I dlaczego jestem przebrany za fioletowego kota?
Oddel Larobia?
Kto mnie woła?
To ja, Jeremy Belpois.
Czy to jakiś dowcip?
Nie.